Odlotowi dziadkowie. Małgosia i Maciej w podróży. Zapraszamy.
Wjeżdżamy na terminal promowy. Nareszcie klify podziwiamy, które wczoraj zwiedzaliśmy.
No, dzięki słonecznej pogodzie dzisiaj.
No,
Raz.
Do tych zielonych bramek. To jest, my jesteśmy ten Irish, tak?
Ale wiem, ale...
tak.
Tak, ale która? Obojętnie która, wszystkie są takie same.
Nie, niektóre są zamknięte.
Nie.
Do tych dwóch tylko. Skręć za tą ciężarówkę.
Nie, no tam masz
A,
Tam.
otwarte.
no to jeszcze tam.
I pojedziemy na prawą stronę.
No na prawo. 107, zaraz będzie, więc się przygotuj.
107.
Tu już są setki się zaczynają.
Wjeżdżamy na prom z miejscowości Dover.
100, 105, no tam, tu teraz, nie tu, tylko tu, za przed 109, tutaj teraz, tu.
Nie ma 107. Teraz w lewo?
Tak, jest, 107. Bramka na ulicy.
Jesteśmy 107.
107, dobrze. No i to jest pewnie nasz prom. Dover 6.
No i skomplikowane to wszystko.
Kręcimy. No.
No, wpływamy. Wpływamy na prom. A nie wiem, gdzie nas ustawi. No jesteśmy na promie. No, jednak poszedł krosant albo coś takiego.
Prawie dziadek poleciało, nie? Bo musieliśmy zawrócić przy cieniu.
Co się nie robi dla popularności.
Popularności, skrajności.
Dopływamy do Francji, do Calais.
No, zbliżamy się do brzegów Francji. Ten ślad wodny dla wytrawnych żeglarzy to kilwater. Jest taka słynne powiedzenie dla młodych adeptów żeglarstwa: przynieś mi wiadro kilwateru. No i oni nie bardzo wiedzą, co mają zrobić. A wytrawni się śmieją.
Co to znaczy?
Sporo ludzi w wodzie.
Wpływamy do portu, mamy
Tak, wpływamy do portu. Fachowa nazwa. Mijamy prawą główkę. No, przybiliśmy do kei w Calais. Francja. Za chwilę będziemy wyjeżdżać. No i teraz trzeba uważać, bo jest ruch prawostronny.
Wyjeżdżamy z promu. Calais.
Bez Mariczki.
Ale tutaj stoi tego wszystkiego, widzicie?
Nie. To jest chyba jak jeden pas.
Już zaraz. Jesteśmy w Calais.
Za 100 metrów. Na rondzie piąty zjazd. Za 50 metrów. Na rondzie trzeci zjazd.
Przyszliśmy na plażę w Calais. Nieodpowiednio ubrani jesteśmy. Ale mamy zamiar się przebrać i tutaj przyjść troszeczkę zażyć kąpieli słonecznych, a może i wodnych. Zobaczymy.
Ale tych żaglówek.
Tak, dużo. A, jest. Pies dyszy. Stoimy w Calais przy cmentarzu wojennym, militarnym i idziemy na plażę. Sprzęt już mamy.
Marika wpływa.
No już się rozłożyli, bo ja byłem w sklepie po zaopatrzenie.
Marika wypływa, znaczy prom, na którym jest Marika, wypływa z Calais. No, w końcu schwyciłam ten prom. Strasznie wieje. Nie można utrzymać. Pozdrawiamy Ciebie, Mariczko. Spokojnej pracy dzisiaj. Kolejne dni również. A panowie tam sobie siedzą. Się opalają. No, chłopcy kiwają w końcu. Nie zauważyli.
Jeden, tym płynęliśmy tutaj. I drugi, tamtym płynie Marika.